Matt asking.
Witam Państwa serdecznie na kanale Matt Asking. Ja nazywam się Maciej Szczotka, a moim gościem dzisiaj jest Arek Pietrowiak z firmy Nixal.
Tak jest.
Witam Cię, Arku.
Cześć, witam, witam Państwa.
Sponsorem programu jest firma Automation Trader, Twój zaufany dostawca części automatyki przemysłowej.
Jesteś C E O firmy Nixal, więc no dzisiaj porozmawiamy sobie o kwestiach związanych z automatyzacją, robotyzacją, o tym, jak widzimy przyszłość robotyzacji w Polsce, kondycję rynku może troszeczkę. Więc na początek moje pierwsze pytanie, jakbyś powiedział kilka słów o tym, co robisz, czym się zajmujesz, żeby się przedstawić naszym tutaj widzom.
Jasne, to tak jak zawsze się przedstawiam, witam, dzień dobry, moje nazwisko to Arkadiusz Pietrowiak, C E O firmy Nixal, jak już zostałem przedstawiony. Prywatnie mąż, ojciec dwójki wspaniałych synów i to chyba najlepsze, co mi się w życiu udało. A zawodowo, tak jak wspomniałeś, prezes, czyli osoba, która robi zawsze za dużo w firmie, chciałbym robić trochę mniej. Na co dzień jako firma Nixal zajmujemy się automatyzacją, robotyzacją. Generalnie jesteśmy integratorem robotów przemysłowych, wszelakich dziwnych rozwiązań, czyli jeżeli rozwiązania na YouTubie wam się skończyły, to wtedy przychodźcie do nas i my wam to rozwiązanie tworzymy. Tym się zajmujemy na co dzień.
Świetna, świetna, świetne wprowadzenie. A powiedz mi, Arku, jak już mówimy o twojej firmie, to co skłoniło cię w ogóle do tego, żeby, wiesz, podjąć się wyzwania prowadzenia no, działalności i tutaj ukierunkować się w kierunku no, robotyki, procesów, automatyzacji?
Wiesz co, przypadek na pewno trochę.
Okej.
Trochę, trochę twierdzę, że taka klątwa, bo podobno jako dziecko, jak rozkładałem klocki, to nigdy ich nie potrafiłem e, złożyć, znaczy zabawki. Zabawki dostawałem, rozkładałem je i zawsze mi zostawała kupka części i tak dalej. I moja mama stwierdziła, że to jest teraz moja klątwa, bo teraz buduję całe maszyny i to całe linie produkcyjne i, no i to jest taka klątwa, że teraz muszę to odpokutować, to co w życiu roz-, narozbierałem się tych zabawek, to teraz muszę naskładać. To jest jedna, jedna metoda wytłumaczenia tego, a druga taka, że studia naturalną koleją rzeczy po studiach inżynierskich było to, że jeżeli chcę pracować w zawodzie, no to żeby robić to sensownie, jak nie chcę iść do korporacji, a w korporacji spędziłem dwa i pół miesiąca i to było dla mnie i tak za dużo.
No mhm.
Wiedziałem, że się tam nie nadaje, no to jedyną drogą było to, żeby zrealizować coś samodzielnie. Akurat y, tak mi się życie poukładało, że jakoś tak małymi kroczkami doszliśmy do tej dwudziesto-, dwudziestoparosobowej firmy, którą jesteśmy dzisiaj. A, no i tak jakoś to, jakoś to leci.
Super.
A powiedz, jakie były początki generalnie, bo e, branża, czy w ogóle no, branża robotyki, branża integratorska, e, to raz wyobrażam sobie, że to jest troszeczkę takie hermetyczne środowisko
Definitywnie.
z jednej strony, z drugiej strony no, Polska też nie jest tutaj orłem, jeżeli chodzi o nasycenie robotów, jeżeli chodzi o przemysł.
Mhm.
Więc jakbyś powiedział naszym słuchaczom i, i tutaj, tutaj mi, jaki był, jakie były te początki związane z, wiesz, z, z projektami, z jakimi wyzwaniami może się mierzyłeś na początku?
Wiesz co, to by pewnie można było iść do pytania, czy zrobiłbym drugi raz to samo? Wątpię.
Okej.
Z tego tytułu, że start w tej branży jest ultra trudny. Znaczy w ogóle wiadomo, że pewnie każdy może tak powiedzieć o swojej branży, ale mi jest bardzo trudno znaleźć branżę, która jest trudniejsza niż branża integratorska. Bo to jest trochę tak, jakbyś sobie wyobraził, że jesteś deweloperem, czyli masz wszystko, co ma deweloper, projektantów, nie wiem, budowlańców, tam płytkarzy, nie wiadomo co jeszcze, jak się znasz na budowlańcu, może lepiej ode mnie to wiesz, co tam jeszcze trzeba.
Mhm.
Ale jednocześnie budujesz tylko wtedy, jak klient do ciebie przyjdzie i budujesz tylko to, co on chce. Czyli musisz mieć te wszystkie koszty stałe cały czas, a jednocześnie budować tylko jak on do ciebie przyjdzie, tak by ci zakazano w ogóle budować, wiesz, budować i sprzedawać.
Mhm.
Bo to trochę tak wygląda integratorka, że trzeba mieć bardzo dużo kompetencji na pokładzie, co generuje bardzo duże koszty, bardzo dużo możliwości jakby produkcyjnych, nieprodukcyjnych, żeby w ogóle wystartować, a jednocześnie rynek lubi fluktuować, branże lubią się zmieniać, w niektórych jest lepiej, w niektórych gorzej, bądź czasami na całym rynku jest gorzej.
Zgadza się.
No i też nie jest tak, że możemy sobie zawsze wybierać to, więc jakby branża jest na pewno trudna, ale z kolei jeżeli chodzi o to, jak do tego doszło, no to to był taki dość naturalny wzrost gdzieś tam po kolei od jakichś drobnych szaf, składania, jak pewnie większość, większość firm zaczynała, było jakieś składanie szaf, potem jakieś programowanie i tak dalej, ale gdzieś tam w tle zawsze było to, że, że po pierwsze chciałem budować maszyny, no i gdzieś tam od już niecałych dziesięciu lat zaczęliśmy, dziesięć lat temu mniej więcej zaczęliśmy te maszyny pomału budować, to były jakieś proste przenośniki, potem coś większego, coś bardziej skomplikowanego, a potem tak sobie gdzieś ubzdurałem, że no w sumie w robotach jest przyszłość.
Mhm.
W sumie dalej twierdzę, że w nich jest przyszłość, tylko ona dalej, dalej jest w przyszłości, a nie jeszcze dzisiaj, tak już bardziej niż była wtedy, ale dalej jeszcze. No i tak potem rok po roku tych robotów to rok do roku mieliśmy coraz więcej, coraz więcej. No i dzisiaj gdzieś to łączymy, że jakby to są bardzo takie indywidualne rozwiązania mechaniczne, maszyny i tak dalej, gdzieś we współpracy z robotami, także łączymy te dwie rzeczy tak na równi.
Mhm.
Także podsumowując, start nie był prosty, drugi raz bym się na to pewnie nie, nie rzucił, pomyślałbym nad czymś innym. Ktoś mi kiedyś mówił, żeby założyć sklep z firanami, to może byłoby, to by na pewno było prostsze.
Prościej.
No może nam się tylko tak wydaje.
Może nie miałem nigdy sklepu z firanami, także nie wiem.
<laughs> No właśnie. Ja mam taką teorię, że zawsze wszystko wydaje się prostsze z punktu, wiesz, z którego patrzymy do momentu, aż się tak tym nie zajmiemy. No więc, Arku, więc biorąc pod uwagę to, co do tej pory powiedzieliśmy, spójrzmy na wyzwania. Bo wspomniałeś o tych branżach, że jedne branże sobie radzą lepiej, drugie może niekoniecznie aż tak dobrze.
Mhm.
W których branżach twoim zdaniem jest lepiej, jeżeli chodzi o kwestię właśnie automatyzacji, robotyzacji? Czy jakby, wiesz, jesteś w stanie tutaj coś powiedzieć ze swojej perspektywy?
Znaczy, wiadomo, pewnym, pewnym jest, że jakby robotyzacja, czy w ogóle integratorka dzieli się, dzieli się na dwa obszary. Jest automotive i cała reszta.
Okej.
I automotive żyje swoim życiem, rządzi się swoimi prawami. Tam wiadomo, ten poziom robotyzacji w ogóle jakbyś sobie rozłożył ten wskaźnik robotyzacji, to on jest czasami podawany z włączeniem, a czasami z wyłączeniem automotive'u.
Mhm.
I jak w Polsce jeszcze się wyciągnie automotive, to w ogóle ten wskaźnik tam szura brzuchem po ziemi. A automotive go trochę nadciąga do góry.
Okej.
Bo w automotive ten wskaźnik tam jest grubo powyżej setki, nawet w Polsce. To jest, to jest duża ilość robotów i tak dalej. Jakby tam one są rok do roku wdrażane setkami w praktyce. I, i tego nie, na to też nie należy tak do końca patrzeć, bo okej, to są fabryki w Polsce, ale nie ma polskiej marki samochodów, nie?
Mhm.
Także jakby nie, nie są to, to nie są polskie fabryki, znaczy są w Polsce, ale nie jest polski, to nie jest polski kapitał, tak.
Tak. Nie jest polski kapitał też.
A z kolei taki przemysł pozostały, który, który jest, jest w Polsce, no to tam ten wskaźnik robotyzacji faktycznie ma się słabo. Są branże, które mniej lub bardziej patrzą w kierunku tej robotyzacji otwarcie, ale wydaje mi się, że tu podział powinien przebiegać bardziej pomiędzy duże przedsiębiorstwa i M S P. I w dużych przedsiębiorstwach to zrozumienie jest większe, ale to z kolei też bierze się trochę z tego samego, co w automotive.
Okej.
Ma, mało jest dużych przedsiębiorstw, takie, które da się robotyzować, które mają polski kapitał. To najczęściej są koncerny zagraniczne.
Tak. Zagraniczne. Mhm.
Decyzje o tych inwestycjach podejmowane są często za granicą, ten kapitał przychodzi z, przychodzi z zagranicy.
Tak.
Jeżeli pytasz właśnie o kondycję rynku, to mamy takie doświadczenia, doświadczenia mówiące o tym, że gdy w dwa tysiące dwudziestym trzecim czy dwudziestym czwartym roku, roku trudnym dla robotyzacji, dla firm integratorskich, gdzie wiele podmiotów po prostu upadło, inwestycje w tego typu dużych podmiotach były, były rozpędzane.
Mhm.
Jakby tam kapitał był, był pompowany z zewnątrz, bo gdzieś tam była ta wizja na przyszłość, że no w końcu to się kiedyś musi odwrócić. Było skąd ten kapitał pozyskać, bo on przychodził po prostu, po prostu z zewnątrz.
Tak.
To te inwestycje startowały, one się dzisiaj dzieją, one się dzisiaj kończą.
Mm, a z kolei polskie M S P no nie ma tego zaplecza, mm, więc jest, tak, jest polskie M S P, które notabene to w polskim M S P jest ten potencjał na to, żeby ta robotyzacja wystrzeliła i to należy mówić wszem wobec, że to mali i średni polscy przedsiębiorcy e, powiozą ten wskaźnik na swoich plecach.
Brak nam kapitału po prostu też w dużej mierze.
Tylko że z kolei oni nie mają totalnie żadnego wsparcia. Mm, I to nie mówimy już tylko i wyłącznie o wsparciu takim urzędowym, metodycznym, żeby był jakiś program, bo te programy, które były, to trochę żart był.
Mhm.
I to jakby jest nie tylko moja opinia, ale jakby tak po prostu jest ulga na robotyzację. Jak się poczyta, to tam nie wiem, czy jest więcej jak pięć firm, które w Polsce z tego skorzystało.
No ale co? Nie było, nie było w kwestii związanej, no szumnie się mówiło o tych kwestiach związanych z K P O, wiesz, z inwestycjami, które miały się podziać. Czy, czy tutaj też upatrujesz szansę na to? W sensie, czy...
Na, pew- na pewno parę inwestycji się, się podziało, tylko że mm, wydaje mi się, że powinniśmy jako Polska odejść od takiego trochę zrywu dotacyjnego, bo y, jest K P O, przychodzi, przychodzi K P O i okej, dobra, to szumnie lecimy, składamy wnioski.
Okej. Ja się z tym zgadzam. Mhm.
Ja nie śledzę wiadomości, ale tam wiem, że na jachty, na coś jeszcze i tak dalej.
No, na domek na przykład w górach ostatnio też czytałem.
No, no, no właśnie, jakby, więc y, powinniśmy od tego odejść. Brakuje w Polsce, jeżeli mamy mówić o robotyzacji, a powiedzmy sobie szczerze, że to jest jedyna droga do tego, żebyśmy, żebyśmy jako gospodarka utrzymali ten poziom, który mamy dzisiaj, a mamy go, uważam, bardzo wysoko. A to jedynym jest jakieś takie metodyczne, systemowe wsparcie, gdzie to nie, nie jest uzależnione od tego, czy dzisiaj są pieniądze z Unii, czy nie ma, tylko jest program, w ramach którego wiem, że jak zrobotyzuję jedno, dwa stanowiska, to dostanę taki, a nie taki zwrot, albo taką i taką ulgę i się nie muszę nad tym zastanawiać. To nie zależy od, nie wiem, tego, czy ktoś ma kaprys, czy go nie ma. I takiego wsparcia w Polsce brakuje. Takie wsparcie było w Niemczech często przywoływane jako, jako wzór do naśladowania, jako państwo, w którym robotów jest po sam sufit i w ogóle więcej robotów niż ludzi.
Okej.
Czy, oczywiście tak nie jest, ale jakby państwo, w którym ten wskaźnik robotyzacji jest na bardzo wysokim poziomie w stosunku do Polski, tak?
No, w... mhm. Tak.
To tamto wsparcie systemowe było od państwa. W Polsce go niestety nie ma. I to jest pewnie istotny bloker ku temu, żeby, żebyśmy wystartowali wreszcie z tym do przodu.
Jasne. Bardzo ciekawe, co powiedziałeś właśnie o kwestii tego systemowego wsparcia, bo w wielu obszarach wydaje się, że państwo polskie powinno, powinno z założenia wspierać, szczególnie że mówimy tutaj o M S P, mniejszych przedsiębiorstwach, które no też umówmy się w dużej mierze e, tworzą P K B Polski, prawda?
Mhm. Chyba w osiemdziesięciu procentach.
Więc dokładnie, dokładnie.
Czy jakoś tak, no.
Więc, więc im, im bardziej będziemy zwracać uwagę na, na te systemowe wsparcie M Ś P, to rzeczywiście, tak jak mówisz, no może to wystrzelić, tak? W sensie...
Tak, ja, ja, ja też od razu powiem, że, że ja ogólnie jakby nie, nie, daleki jestem od tego, żeby narzekać, że w Polsce jest źle. W Polsce jest bardzo dobrze.
Mhm.
Uważam, że jakby ostatnie dwadzieścia pięć lat, no jak już ustaliliśmy, mieliśmy okazję obserwować to na własne oczy ze względu na naszą metrykę, jak się, jak się ten kraj zmienił. I ja uważam, że obecnie to jest najlepsze miejsce do życia i się nigdzie nie wybieram. A, także pod tym kątem w Polsce jest super, ale faktycznie e, nie jesteśmy już dzisiaj tanią siłą roboczą, jaką byliśmy kiedyś. Ta fala przesuwania się inwestycji, jakby sobie spojrzeć gdzieś tam z, Niem- z Niemiec do Polski, idzie dalej. Dzisiaj jakby interesujące dla inwestorów poszukujących taniej siły roboczej są już kraje na granicy Uralu i dalej pewnie.
Tak. No Maroko, Maroko, powiedzmy, nie wiem, Rumunia, Bułgaria może nadal jeszcze, jeszcze atrakcyjne pod kątem, pod kątem no, kosztów, tak?
No, no właśnie. No właśnie.
No bo
No dokładnie. My jesteśmy, powiedzmy sobie szczerze, bardzo wykształconym, inteligentnym, samodzielnym narodem. Mamy wspaniałych ludzi, którym chce się coś robić. Najczęściej jakby pomijamy kwestie pokoleń i tak dalej, i tak dalej. To wszyscy się z tym mierzą. Ale mamy pewne unikalne cechy, które powodują, że faktycznie jesteśmy w stanie dużo zrobić. No ale jeżeli sami sobie jakoś nie pomożemy i nie zaczniemy tego problemu rozwiązywać, tego problemu w rozumieniu rosnących kosztów, bo dzisiaj te koszty mamy, idziemy w kierunku Niemiec na poziomie kosztów osobowych, ludzkich, żeby jakby zapewniać ciągłość produkcji i tak dalej, i tak dalej, no to stracimy całkowicie na atrakcyjności, bo okej, możemy mieć bardzo inteligentnych ludzi, ale powiedzmy trzech inteligentnych ludzi może być zastąpionych przez dwudziestu trochę tańszych, może trochę słabszych, ale dużo, dużo tańszych.
tak.
Nie? Więc A z, a z drugiej strony patrząc, z perspektywy, mm, z perspektywy firmy, która chce gdzieś zainwestować, to jeżeli system jest w pełni zrobotyzowany, to nie ma znaczenia, czy on się mieści w Polsce, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, czy właśnie w Maroku, nie? Bo to ilość ludzi przepadających na obsługę jest niewielka i ten koszt jest powiedzmy pomijalny w całości inwestycji. Także dzisiaj ta robotyzacja, trzeba sobie otwarcie powiedzieć, jest tym, co może uchronić naszą gospodarkę przed tym, żebyśmy nie zaczęli jednak opadać na tej krzywej wznoszącej, którą reprezentujemy od chyba ćwierć wieku już, nie?
No tak. Ja w ogóle uważam, jeszcze nawiążę do tego, co powiedziałeś, że te ostatnie trzydzieści pięć lat to będzie w książkach opisywane jako Golden Age,
Też mi się tak wydaje.
że to naprawdę taki złoty wiek, złote trzydzieści pięć lat, w których, w których Polska no, bardzo, bardzo się rozwinęła. Są dane, które mówią o tym, że pod kątem P K B to nawet gdzieś na poziomie, powiedzmy tutaj, rozwoju Chin, tak?
Tak.
Mówię o procentowym rozwoju P K B, bo wiem...
Tylko my i Chiny przez ostatnie dwadzieścia pięć lat zaliczamy ciągły wzrost, tak.
Tak, tak, dokładnie, więc no, Chiny o wiele mocniej poszły do przodu i technologicznie, i tutaj można by było bardzo długą dyskusję na ten temat tak. poprowadzić, ale ja jeszcze mam Jedną obawę, to znaczy to, co ty wspomniałeś o tym, że właśnie musimy uważać na to, żeby te inwestycje nie wychodziły już w regiony, gdzie ta siła, siła robocza jest tańsza. No i jeszcze jest taka kwestia efektywności pracy, nie? No bo jakby koszta rosną, ale czy nasza efektywność się poprawiła?
Mhm. Wiesz co, to pewnie dużo zależy od tego, na jakim polu, nie? Ale wydaje mi się, że jednak koniec końców ta efektywność w Polsce, mm, efektywność pracownika jest dość duża, bo są znane przypadki firm, które wpadły na pomysł, nawet, mm, dobra, to już nie wymieniając nazw, e, firm z obszaru automotive czy innego, które przeniosły swoją produkcję z Polski, całą wzięły tak jak stoi i na przykład poszły na Ukrainę z piętnaście dwadzieścia lat temu.
Mhm. Tak.
I są takie bardzo znakomite przykłady, jak na przykład pewnego, pewnej firmy, która miała kiedyś klub w Ekstraklasie, żeby jej nie wymieniać z nazwy, która się tam przeniosła w całości i tej firmy już nie ma.
Okej.
Albo zostało tam coś z niej, bo po prostu to była zupełnie inna kultura pracy. W Polsce, w Polakach jest duża kultura w pracy. Wbrew temu, co możemy narzekać, co prywaciarze mogą mówić źle o swoich pracownikach i tak dalej, w Polsce kultura pracy jest bar- na bardzo wysokim poziomie. Pracownicy wręcz w stosunku szczególnie na przykład do Europy Zachodniej nie można powiedzieć, że są jacyś turboroszczeniowi i tak dalej, po prostu wiedzą, co im się należy, kropka. Więc y, jesteśmy na takim bardzo fajnym poziomie, tylko ta efektywność teraz już doszła do tej granicy, gdzie faktycznie jakby tyle, co człowiek mógł zrobić, no szybciej rękami nie będzie machał.
No zgadza się.
Więcej maili nie będzie wysyłał, bo to nie ma sensu i teraz musimy się już automatyzować, nie tylko w taki twardy sposób, jaki my się zajmujemy, ale na wielu innych polach teraz się dużo mówi.
W innych płaszczyznach. Mhm.
Dokładnie, nie? O, o A I, o automatyzacjach takich miękkich, low-codowych, nie wiadomo czym jeszcze. Wydaje mi się, że jeszcze jako rynek nie do końca to czujemy, nie wiemy do końca, co z tym zrobić. No ale to bez tego to, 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 to daleko nie zajedziemy. Fajnym przykładem czegoś takiego, jak, jak to się zmienia, są, jest to, że nie wiem, czy wiesz, jako Polska byliśmy taką krainą właśnie oczywiście jakby taniej siły roboczej, ale też takiej właśnie wykwalifikowanej siły roboczej, przez co w Polsce, szczególnie w takich regionach jak Warszawa, Kraków czy Poznań, było dużo tak zwanych S S C, czyli Centrum Usług Wspólnych, z księgowością i z tym wszystkim.
Mhm. Tak, tak, tak. Tak.
Te centra od... W Krakowie mo- dużo się mówi o tym, że one już zwalniają, ale one przede wszystkim od paru lat, dwóch, trzech, nie zatrudniają. One w ogóle, on jakby ta kadra im się naturalnie wykrusza, jakby część ludzi przechodzi na emeryturę, część po prostu odchodzi, ewentualnie tam jakieś drobne braki się uszczupla, ale te centra są bardzo łatwo automatyzowalne, to są bardzo powtarzalne, wręcz, przepraszam za porównanie, takie małpie procesy, tu przeklej, tu naklej, tu coś i tak dalej.
O.
I po prostu te centra z czasem znikną. Zatrud- za- zastąpienie czterystu osób, które po prostu coś wyjaśniają albo jakieś, wiesz, robią proste, powtarzalne czynności bardziej rozbudowanym algorytmem, to nie jest nic nadzwyczajnego. Także tak wygląda przyszłość i musimy się do niej adaptować.
No tak, przyszłość wygląda bardzo wyzywająco, można powiedzieć, czy no jest wyzwaniem w najbliższe, najbliższe lata, najbliższe miesiące. Tak jak wspomniałeś o tutaj sztucznej inteligencji, czy tych kwestiach związanych właśnie z robotyzacją i z tym, że rzeczywiście musimy położyć duży nacisk na to, żeby to się wydarzyło, jeżeli chcemy być w czołówce krajów rozwiniętych.
Mhm.
Ostatnio nas zaprosili do G dwadzieścia.
O, to nie wiedziałem, nie, nie śledziłem.
Tak, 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 więc, więc, więc no my nie jesteśmy małą gospodarką, tak jak się nam może wydawać.
Mhm.
Percepcja może jest taka, że a, ta Polska to jest taka mała, albo jest...
Tylko geograficznie bardzo źle umiejscowioną.
No tak, to też jest <laughs> temat na długą, długą rozmowę tak. i, yy, i ma to swoje plusy na pewno i też sporo minusów. Ważne jest, żeby te plusy umiejętnie wykorzystać. Te, te
Właśnie a propos plusów, tu, tu pozwolę sobie przytoczyć, przytoczyć parę, że są rzeczy, których my jako Polacy może nie zauważamy, a które dla inwestorów mogą być czymś e, absurdalnie ważnym.
Mhm.
E, pan Tomasz Nowak, prezes F I P, o którym tu już ci wspominałem, będąc u nas na wywiadzie, opowiadał taką ciekawą anegdotę, jak gdzieś tam jeden z zagranicznych inwestorów z Azji e, objeżdżał Polskę pod kątem lokalizacji dla swojego projektu.
Tak.
No i dla tychże Azjatów było czymś totalnie szokującym, że tu czasami widać horyzont. Może nie tak jak, jak w Ukrainie, gdzie tam faktycznie ten horyzont pojawia się częściej, ale że w Polsce po prostu czasami widać horyzont w rozumieniu nie ma gór, nie ma jakichś naturalnych przeszkód.
Tak.
Można w Polsce budować wysokie budynki, bo nie ma trzęsień ziemi. Powodzie są w trzech, czterech miejscach kraju raz na parę lat. W Polsce nic złego się nie dzieje. Polska do inwestycji jest super. Wyobraź sobie w Japonii wybudować trzydziestopiętrowy blok w polskiej technologii, pierwsze trzęsienie ziemi i go nie ma. Nie? Tam po prostu trzeba dużo więcej wydawać na to, żeby sobie poradzić z naturą i takimi naturalnymi ograniczeniami niż w Polsce. W Polsce po prostu jest przestrzeń, budujesz. Nie?
Tak, tak. Infrastruktura bardzo dobra, która się ostatnimi laty bardzo poprawiła.
Ja uważam wręcz, że najlepsza w Europie, bo miałem przyjemność w tym roku być po raz drugi już samochodem się wybrałem z rodziną do Chorwacji i połowę odległości przejechałem po Polsce, mniej więcej, to powiedzmy upraszczając. A jednocześnie zajęło mi to jedną trzecią czasu.
Okej.
Tak, bo po prostu jechałem, a tam stałem w korkach, jechałem wąskimi drogami, mimo że starałem się jechać autostradami, za które płaciłem. Już nie mówiąc o...
Nie mało.
Tak, no właśnie, już nie mówiąc o tej infrastrukturze, która jest, jak się zatrzymujesz po drodze. Także w Polsce jest wspaniale pod tym kątem.
Również uważam, że, że naprawdę no, uczyniliśmy ogromny postęp w tym, w tym, w tym zakresie i tutaj naprawdę nie mamy się czego wstydzić.
Tak.
Ale Arku, przejdźmy może dalej, bo chciałem się zapytać ciebie, bo to kwestie związane z edukacją, bo też prowadzisz sporo aktywności, czy jesteś aktywny na polu edukacyjnym.
Mhm.
Powiedz mi, skąd, skąd ten kierunek i, i co uważasz, jakby uważasz to za dobry kierunek w kwestii edukowania ludzi na temat automatyki, robotyzacji, tego typu rzeczy?
Bywało tak.
Czy jak na to patrzysz?
Mm, znaczy ta perspektywa bierze się troszeczkę jeszcze z czegoś innego. Ja mam taki, taki obszar w swoim C V, w którym przez cztery lata pracowałem jako e, pracownik naukowo-dydaktyczny na uczelni, na Politechnice Poznańskiej, e, gdzie po prostu prowadziłem zajęcia ze, ze studentami.
Mhm. Okej.
I nie ma takiego przedmiotu, na którym uczą cię, e, jak zająć się robotyzacją, automatyzacją. Jest jakby dziesiątki przedmiotów różnych, bo sam na przykład uczyłem programowania robotów i od tego czasu tego nie robię, to tak a propos. I jakby to nie jest wiedza taka, taka która, wiedza, której potrzebujesz idąc do pracy w przemyśle, nie jest wiedzą, którą dostajesz na studiach. Więc tam dostajesz, oczywiście tam ta wiedza też jest potrzebna, tak? Jakieś takie podstawowe zagadnienia mechaniczne, nie wiadomo jakie inne i tak dalej, ale takiej wiedzy praktycznej nigdzie indziej nie dostajesz, więc dlatego ta wartość w tej, w tej, w tej, w tym niesieniu tego kaganka oświaty o, jest taka, że ludzie, z którymi rozmawiamy, którzy są zaznajomieni z tą, powiedzmy, moją twórczością, nazwijmy to tak, są łatwiejsi do rozmowy, w sensie jakby, wiesz, jakby nie mamy tego, nie jest między nami tak duży dystans, jeżeli chodzi o to, o ich świadomość tego, co jest niezbędne do zrobienia, albo jak to powinno wyglądać i tak dalej, i tak dalej, bo dzisiaj już jest lepiej, ale lat temu pięć, siedem, jak gdzieś tam wprowadzaliśmy pierwsze roboty, to ludzie totalnie nie wiedzieli, o czym jest mowa, nie?
No, rozumiem.
W sensie ludzie nam się pytali, czy to działa na prąd, czy na powietrze, czy na co, nie? To, to były takie rozmowy. Wiadomo, że dalej zdarzają się rozmowy na zasadzie, e, czy te roboty zabiorą nam pracę? No nie, nie zabiorą. E, nie, nie ma takiej opcji, to się nie zdarza. I zawsze powtarzam, że w robotyzację, automatyzację inwestują firmy, które się rozwijają i ci ludzie po prostu idą robić inne rzeczy. Albo naturalnie są przebranżawiani. Ludzie nie są zwalniani w toku automatyzacji, robotyzacji, powiedzmy to sobie otwarcie, kilkukrotnie. To się nie dzieje. I ta świadomość rośnie. To nie tylko dzięki nam, to ogólnie jakby, szczególnie w tych większych przedsiębiorstwach, ta, gdzie są jakieś takie działy zajmujące się tego typu inwestycjami, tych robotów jest już ileś, to ludzie są z tym oswojeni i tak dalej, ale dalej gdzieś tam w M S P, im dalej od większych miast, ta świadomość jest mniejsza.
No tak.
No a potem mamy internet, żeby to docierało do ludzi, więc mm, często jest też tak, że dzięki tej takiej edukacyjnej roli tego, co my robimy, jest tak, że po prostu Właśnie tak jak mówię, przychodzimy, ludzie rozumieją już mniej więcej, czym my się zajmiemy, co robimy. Po drugie też nas znają, jest nam łatwiej rozmawiać.
Okej.
Nierzadko mi się zdarzyło, że, że jakby wchodzę gdzieś do pomieszczenia i słyszę, o, pan z YouTube'a, no tak, dzień dobry, to ja.
Okej.
Zdarzało się tak, ale to po prostu jest miłe i to, to ułatwia rozmowę.